W Nysie znajdują się dwa duże zapomniane cmentarze. Może jak co roku ktoś ku pamięci postawi tam znicz lub położy kwiaty. Jednak na co dzień stare cmentarze służą jako miejsce do libacji czy nawet wyrzucania śmieci. Co z szacunkiem dla człowieka? Nasi reporterzy przy okazji zbliżających się świąt sprawdzili stan zapomnianych nyskich nekropolii. Jest środa, 30 dzień października. Michał Baraniewicz, witam Państwa i zapraszam na kolejne wydanie wiadomości regionalnej Telewizji Opolskie. Przerażające znalezisko w niewielkim strumieniu przy ulicy Bolesława Śmiałego w Nysie. Pracowity wtorek, czyli o konwencie starosty i innowacyjnej Nysie.
Uczestnictwo w tym programie nie wiązało się z żadnymi profitami, apanażami. Uczestniczyli w tym ludzie czysto społeczni, to jest wierzący w powodzenie tego programu.
W niewielkim strumieniu przy ulicy Bolesława Śmiałego w Nysie znaleziono ciało 40-letniego mieszkańca naszego miasta. Prokuratura bada okoliczności śmierci mężczyzny.
Zwłoki znajdowały się w niewielkim cieku wodnym między ulicami Bolesława Śmiałego a Władysława Jagiełły. Ciało znalazł pracownik jednej z firm znajdujących się w tej okolicy. Z ustaleń policji wynika, że zmarły to 40-letni mieszkaniec Nysy, nadal jednak trwa potwierdzenie tożsamości zmarłego. Zwłoki na wniosek prokuratury zostały zabezpieczone w prosektorium. W chwili obecnej prowadzone jest śledztwo, które ma na celu ustalenie, jakie były okoliczności śmierci mężczyzny.
Zarządcy dróg na okres Wszystkich Świętych wprowadzają zmiany w organizacji ruchu w rejonie nyskich cmentarzy. Zmiany wprowadzone będą w okresie od godziny 10 dnia 31 października do godziny 10 4 listopada bieżącego roku.
W dniach od 31 października do 3 listopada bieżącego roku nyscy policjanci rozpoczną akcję Znicz 2013. Wspólne działania policji oraz innych służb będą polegały głównie na zapewnieniu płynnego i bezpiecznego przejazdu w rejonach cmentarzy, na drogach dojazdowych oraz na głównych ciągach komunikacyjnych. Zadaniem policjantów będzie również eliminowanie z ruchu nietrzeźwych kierowców. Policjanci będą informować zainteresowanych o możliwości dojazdu do parkingów oraz o występujących utrudnieniach w ruchu drogowym. Jak co roku w tych dniach przewiduje się wzmożony ruch pojazdów na drogach tranzytowych, jak również pojazdów i pieszych na drogach dojazdowych do cmentarzy i w rejonie samych nekropolii. W niniejszym okresie na niektórych drogach naszego powiatu zostaną wprowadzone zmiany w organizacji ruchu, które dotyczyć będą m.in. wprowadzenia ruchu jednokierunkowego na ulicy Saperskiej w kierunku do jeziora. O pozostałych zmianach w organizacji ruchu warto dowiedzieć się tuż przed zaplanowaniem wyjazdu z miejsca zamieszkania, tak aby nie być niemile rozczarowanym. Szczegóły wszystkich zmian na stronie www.nysa.eu, ale pamiętajmy, że tego dnia na drogach kierującym wskazany zostanie kierunek dojazdu do parkingów i wyznaczonych do parkowania miejsc, a także objazdów.
Transport publiczny, wypożyczalnie rowerów czy choćby sytuacja na nyskim rynku pracy to tylko niektóre tematy, jakie pojawiły się na konwencie starosty, burmistrzów oraz wójtów.
Spotkanie odbyło się w Wilamowicach Nyskich i w dużej części zostało zdominowane przez transport publiczny, ponieważ obecnie do biletów miesięcznych marszałek dopłaca 50% ceny, a czasu na opracowanie systemu transportu publicznego nie zostało wiele.
Mamy 3 lata, żeby te plany mamy oczywiście zatwierdzić do przyszłego roku, do marca. Ten system się w jakiś sposób przewietrzy, sprawdzi i potem następuje 2017 rok i ten system zacznie działać w nowej formule. Dlatego tak ważne są te plany, żeby je skorelować, żeby to był plan wojewódzki, powiatowy i gminny w gminach powyżej 50 tysięcy mieszkańców.
Brak takiego planu będzie rodził poważne konsekwencje.
Jeśli będziemy mieszkać gdzieś w miejscowości, która nie będzie objęta systemem przewozów publicznych, to młody człowiek, który dojeżdża do szkoły, ktoś, kto dojeżdża do pracy lub najczęściej te osoby nie będą mogły uzyskać dopłaty do biletu miesięcznego.
Niestety sytuacja nyskiego PKS-u nie jest najlepsza, a może być jeszcze gorsza. Wobec niedostosowania linii autobusowych pewnym rozwiązaniem może okazać się rower.
Na zachodzie bardzo popularne jest uzupełnienie takiego transportu poprzez dojeżdżanie mieszkańców z takich właśnie miejscowości, powiatów jak Nyski, do stacji kolejowych i dojeżdżanie na przykład do kolejnych miejscowości do pracy. Autobusy nie zawsze nam to zapewnią, natomiast stacja rowerowa czy rower daje po prostu możliwość takiej elastyczności poruszania się wtedy, kiedy chcemy.
Wypożyczenie takiego roweru zajmuje dosłownie chwilę.
System jest na tyle mobilny, że można go obsługiwać z pozycji telefonu komórkowego. Dzisiaj smartfony mają prawie 50% udziału w rynku. Coraz więcej użytkowników z tego korzysta. Można praktycznie bez podchodzenia do terminala, bez dzwonienia nigdzie podejść do roweru i go wypożyczyć, po prostu pojechać, nawet jeżeli on stoi gdziekolwiek w mieście.
Jednak komunikacja rowerowa musi być dostosowana do potrzeb lokalnych.
Nawet nie bardzo sobie jestem w stanie wyobrazić takiej wypożyczalni w moim ukochanym Otmuchowie, bo to też jest małe miasteczko, no, gdzie ja tym rowerem miałbym niby z jednego końca na drugi swobodnie w ciągu 15 minut jestem na pieszo w stanie przejść. Tak.
Naturalną kontynuacją konwentu była konferencja w Nyskim Muzeum podsumowująca projekt Innowacyjna Nysa.
Trudno w to uwierzyć, ale minęło już półtora roku od czasu, kiedy zaczął działać program Innowacyjna Nysa, który swoimi pomysłami już sporo zmienił w naszej rzeczywistości.
W Muzeum Miejskim w Nysie odbyło się podsumowanie tego jakże nowatorskiego projektu. Po burzy mózgów nadszedł czas na wdrażanie realnych pomysłów.
W tej chwili starosta, pan Adam Fujarczuk, będzie prezentował już konkretne rzeczy do wdrożenia. Czy to będą inkubatory przedsiębiorczości, czy to będzie zaczątek grup producenckich, czy karta młodego przedsiębiorcy, karta dużej rodziny. To jest to, co w tej chwili będzie prezentowane.
Innowacyjna Nysa to przede wszystkim sukces ludzi, którzy brali w niej udział.
Uczestnictwo w tym programie nie wiązało się z żadnymi profitami, apanażami. Uczestniczyli w tym ludzie czysto społeczni, to jest wierzący w powodzenie tego programu. I ja uważam, że byli to ludzie, którzy zwykle w takie przedsięwzięcie się nie angażują. I zaryzykuję tezę, że mamy większe szanse niż kiedykolwiek wdrożenia tego, co tutaj spisano, założono, zamierzono, że będzie to realizowane, że nie skończy się na etapie pustych słów i mówienia.
W powiecie nyskim jakość gleb jest ponadprzeciętną krajową, dlatego będą również tworzone duże grupy producenckie, ponieważ w budżecie unijnym na lata 2014-2020 szykują się spore zmiany dla rolników i producentów.
Dużo mniejsza ilość pieniędzy będzie przeznaczona na małe i średnie przedsiębiorstwa. To promowane są rozwiązania typu klastry, grupy producenckie, takie centralizowane na tym średnim szczeblu organizacyjnym. Dobrze zorganizowane grupy producenckie na przykład będą dużo bardziej preferowane niż pojedyncze przedsiębiorstwa, nawet z innowacyjną technologią.
Innowacyjna Nysa skupiła w swoich szeregach różnych specjalistów, nie zważając na barwy partyjne.
W spotkaniach, w których łącznie brało udział kilkuset przedstawicieli pracodawców, stowarzyszeń, fundacji, samorządów i zwykłych ludzi. Ludzi, którym udało się stworzyć więź, która przerodziła się w partnerstwo. Partnerstwo, które podpisało 49 podmiotów.
Gdyby sytuacja gospodarcza powiatu byłaby lepsza, to zapewne do powstania innowacyjnej Nysy by nie doszło.
Idea powstała w obliczu bardzo złej sytuacji społeczno-gospodarczej powiatu. Celem było zdiagnozowanie problemów i zebranie pomysłów. Zależało właśnie na stworzeniu otwartej platformy porozumienia społecznego skupiającej trzy zainteresowane podmioty, czyli przedsiębiorców, samorządowców i organizacje społeczne.
Na konferencji padły zapowiedzi, że to tak naprawdę początek ciężkiej pracy.
Jednak tak naprawdę to chciałbym powiedzieć, że od dnia dzisiejszego dopiero po prostu należy podwinąć rękawy i bierzemy się do pracy. Jest wiele pomysłów, wiele zadań do realizacji.
Teraz nie pozostaje nic innego, jak tylko patrzeć i rozliczać z pomysłów, które mają wejść w życie.
Już w nadchodzący weekend ścieżki polskich nekropolii będziemy przemierzać w ścisku, a tysiące zniczy rozświetlą cmentarze. Czy na pewno wszystkie? Ot, choćmy w samej Nysie znajdują się dwa duże zapomniane cmentarze. Czy na pewno dla wszystkich są miejscem zadumy i szacunku dla zmarłych?
Najpopularniejsze ze starych cmentarzy w Nysie to powstały w 1835 roku cmentarz garnizonowy przy ulicy Krasickiego oraz ten przy Alei Wojska Polskiego przylegający do kościoła Świętego Rocha. Jeszcze do lat 60. ubiegłego wieku całość była starannie ogrodzona i zadbana. Wśród wielu nagrobków sporo było wykonanych z marmuru i otoczonych pięknie kutymi w żelazie ozdobnymi, niewysokimi płotkami, pisze Krystyna Dubiel w publikacji poświęconej m.in. cmentarzowi garnizonowemu. Niestety zniszczenia i grabieże, jakich dokonano na przełomie lat, spowodowały, że nie przypominają już miejsca pochówków zmarłych.
Oczywiście w czasach powojennych te cmentarze uległy dewastacji. Raz, że byli poszukiwacze kosztowności. No niestety widać to na przykład przy nagrobkach przy Alei Wojska Polskiego, tych pięknych nagrobkach wystawionych przez byłych mieszkańców Nysy. Nie ukrywajmy, że dla wielu osób nagrobki posłużyły jako materiały budowlane.
W obecnym czasie władze miasta starały się ocalić zapomniane cmentarze. Jeden z nich miał zostać wpisany do rejestru zabytków.
W ubiegłym roku, w 2012, spotkanie z przedstawicielami Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków, który chciałby wpisać cmentarz przy Alei Wojska Polskiego do rejestru zabytków. Trwają procedury z tym związane.
Aktualnie na terenach nekropolii prowadzone są prace porządkowe, których efekty widać już na cmentarzu garnizonowym. Następny w planie jest cmentarz przy kościele Świętego Rocha.
W tym roku między innymi była prowadzona wycinka starych drzew, krzewów, które znajdowały się na alejkach przy ulicy Krasickiego. Teren został w tym roku uporządkowany i staramy się czynić to bardzo regularnie. Podobnie jest, jeśli chodzi o cmentarz przy Alei Wojska Polskiego. Tutaj chcemy jednak dokonać bardziej intensywnych prac związanych z uporządkowaniem tego obszaru, tak aby można było tam spacerować.
Co zatem z obecnymi spacerowiczami? Jeżeli nawet na cmentarzach nie znajduje się nic do zdewastowania czy kradzieży, to często odbywają się tam libacje, a krajobraz po takich jest, mówiąc oględnie, nieprzyjemny.
Rzeczywiście mogę potwierdzić, że Mieliśmy w ubiegłym roku, jeśli chodzi o cmentarz przy ulicy Krasickiego, 4 takie przypadki, gdzie był spożywany alkohol.
Służby mówią o 4 przypadkach, jednak mieszkańcy przy ulicy Krasickiego wiedzą, że taki obraz nie należy do rzadkości. Czy słowo człowieczeństwo całkiem się zagubiło, a może bierze się to z niewiedzy, a mieszkańcy nie zdają sobie sprawy, że choć cmentarz nie wygląda jak powinien, to nadal leżą tam zmarli ludzie. Z apelem do odwiedzających zwraca się Krystyna Dubiel.
Już to nie jest taki typowy cmentarz ogrodzony z barierkami, z grobami zadbanymi, to miejmy to na uwadze, że tutaj kiedyś żyli i tutaj są pochowani ludzie. Ja nie mówię, żeby tutaj spędzać godziny i modlić się, ale żeby choćby przechodząc taką jedną myśl poświęcić tym zmarłym, bo ludzie żyją, nawet zmarli, żyją dopóki, dopóki my o nich myślimy i pamiętamy.
My dołączamy się do apelu, a zainteresowanych zapraszamy do obejrzenia reportażu o omawianych nekropoliach, po których oprowadzi widzów Krystyna Dubiel. Odkryje tajemnicę, jakie skarby w postaci zabytków tam się znajdują, kto znany tu spoczywa, a także wskaże jeden z grobów skrywający historię tragicznej miłości.
To wszystko, co przygotowaliśmy na dzisiaj. Dziękuję Państwu za uwagę. Na kolejne wydanie wiadomości zapraszam już w najbliższy piątek, 1 listopada. Do zobaczenia.